You got to let it go.
Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Karolina G. Postanowiłam rozpocząć nowego vloga z rana w sobotę. Dziewczynki jeszcze śpią, wiecie, mają w końcu weekend, więc w sumie im nie zabraniam, niech sobie śpią, niech się wyśpią, będą bardziej wypoczęte, energiczne i będziemy mogły robić dużo fajnych rzeczy. Na wstępie tego filmu chciałabym powiedzieć Wam, że bardzo mi miło, że podobał się Wam przepis na bułeczki takie zdrowe. Jest mi bardzo miło i widzę to, że coraz częściej pytacie o jakieś tam moje przepisy i chętnie z nich korzystacie, wysyłacie mi zdjęcia albo różne wiadomości. Jest mi bardzo, bardzo miło. Bardzo też często pytacie, czy planuję, czy otworzę taki kanał, że będą tylko po prostu wrzucone te przepisy. I powiem Wam, że tak, ja o tym myślę, myślę o tym coraz częściej. I możliwe, że po wakacjach coś takiego ruszy, tylko wiecie, ja bym też chciała na przykład otwierając nowy kanał wiedzieć, że Wy to będziecie oglądali, że Wam to będzie czemuś służyło i że Wam się to będzie generalnie jakoś podobało i że będzie to dla Was przydatne. Dajcie mi znać po prostu może pod tym filmem w komentarzach, czy warto, żebym to otwierała, czy jednak na tym kanale wrzucała przepisy, żeby tego jakoś nie rozdzielać. W sumie od Was zależy to, czy ten kanał inny z gotowaniem jakby powstanie. Więc możecie mi po prostu pisać komentarze i będę wiedziała, co dalej robić, jak to dalej sobie układać, planować, bo wtedy chciałabym, żeby się pojawił minimum jeden przepis tygodniowo, tak żeby, wiecie, ten kanał nie ucierpiał, żeby wszystko było, wiecie, tak dalej. Żeby wszystko było dalej w taki sam sposób. Często pytacie też, dlaczego nie ma filmów na Matilii Chanel. No nie ma filmów i raczej nie będzie, aż dziewczynki skończą 13 lat. Przepisy na YouTubie się pozmieniały. Trzeba bardzo uważać na treści związane z dziećmi. Kanał dziewczyn był raczej kierowany do młodszej widowni. Generalnie dzieci nie bardzo mogą same nagrywać dla dzieci, więc stwierdziłyśmy, że zawieszamy to na razie. Matysia ma już 10 lat, więc jeszcze 3 lata i będzie mogła wrócić na ten kanał i dalej sobie go, wiecie, prowadzić. A tymczasem będziemy wrzucały takie trochę różne treści na tym kanale, czyli na kanale Karolina. Udało mi się, moi drodzy, wczoraj miałam nagrać filmy na paplarnię, ale jednak się nie udało. Dzisiaj się zmotywowałam, zebrałam w końcu i nagrałam dwa tematy, które mi ostatnio, wiecie, siedziały w głowie. Także jak nie widzieliście, to zaglądajcie i zostawię Wam linka do paplarni w opisie tego filmu. A ja tutaj ciągnę za sobą kosz z ubraniami, zebrało się trochę tego prania. Teraz wstawiłam spodnie dresowe, wstawiłam dżinsy. Dżinsy, bo już Artur mówi, że nie ma za bardzo dżinsów. Mówię, no kurczę, aż tyle się zebrało. Patrzę, rzeczywiście 3 pary jego dżinsów, jakieś tam spodnie dresowe, wszystko co pasuje, wiecie, w kolorach dżinsów wrzuciłam, czyli blisko niebieskiego. Tak właśnie wybrałam. No i co? Mamy już godzinę 12.
Także trochę nagrałam, trochę coś tam porobiłam. Dziewczyny oglądają jakąś fajną teraz, fajną taką bajkę filmową, może tak to nazwę. I ja robię sobie kawkę. Później zacznę robić takie, wiecie co? Takie wrapy bez mąki, czyli ze zwykłego jajka, coś tam do środka powrzucam. I to będzie fajna przekąska dla mnie na obiad. Dziewczyny mają jeszcze dzisiaj trochę zupy i później będą jadły burgery. Dzisiaj mama zrobi burgery, ale już mam wszystko gotowe, więc nie bardzo Wam jestem w stanie pokazać ten przepis, ale jak już się rozkręcę, wiecie, jak będziecie sobie życzyli, żebym pokazywała różne przepisy, to oczywiście jak otworzę ten kanał, będą i burgery, będą i papryczki, o które często pytacie, faszerowane, różne przepisy. O, idą moje gwiazdeczki. Która gwiazdeczka do mnie idzie? Czyżby któraś gwiazdeczka była głodna i miała ochotę na zupę? <laughs> Co ty, Lila? Chodź do mnie. Jak tam? Już się skończyła ta bajka?
No, Addams Family.
Fajne było.
Du-du-du-dun. Du-du-du-dun.
Tam jest taka melodyjka.
No.
A Tomek w ogóle śmiesznie mój statyw stoi, bo tak nagrywałam w takiej pozycji. Wstawiłam pranie, jeśli chodzi o dżinsy i co zrobiłam? Musiałam założyć spodnie dresowe, bo pociekło mi tłuszczem w ogóle na dżinsy, a ich nie włożyłam do pralki. Dajcie mi znać, jeśli macie jakieś sposoby na usuwanie tłuszczu, który skapnie na dżins, bo już kiedyś dorobiłam tak spodnie i powiem Wam, że trochę ubolewam, a te też są świeżo, prawie nowe, powiedzmy mają miesiąc, miałam je drugi raz na sobie i pociekło mi tłuszczem. Troszeczkę udało mi się to sprać, wiecie, jakimś tam płynem do naczyń i tak dalej, ale napiszcie mi, czy to ciepłą wodą, czy zimną, czy płynem, czy czymś innym. I teraz, tak, uczeszę teraz Lilę, bo ta fryzura jest średnia.
I szczotka i gumka.
Moje dziewczyneczki malują jak pięknie.
Nie wiem, co ja maluję.
Wow, Mati, co malujesz?
Ja robię to pudełko.
Które dostałaś kiedyś ode mnie? Ale piękne odcienie masz. Turkus ci wyszedł normalnie.
Dziękuję. Tak, tutaj będę chciała zrobić tylko
Na zdróweczko.
Mama, to ja robię coś w środku mojej głowy. Beautiful colors changes got.
Takie masz piękne myśli w swojej głowie. <laughs> A my z Matysią jeszcze nie podłożyłyśmy głosu do końca, prawda? Ale to zrobimy później. No, dokończysz, to będzie bardzo fajny i pamiątkowy film, wiesz, dla nas. I to się też fajnie liczy. Także jak tam później to sobie zrobisz. Jak będziecie głodne, to albo hamburger, albo zupa, w której tam kolejności sobie życzycie.
zupa hamburger, bo ja bardzo lubię zupę.
Zupy hamburgerowej nie mam.
Ja hamburger w zupie.
Dobra, wrzucę ci hamburgera do zupy, ale myślę, że stracisz na tym, bo fajniejszy byłby w bułeczce z pomidorkiem.
Żartuję, mama.
No ja wiem, ja też. Żart to moje drugie imię.
Nieprawda. To twoje drugie imię to jest Nina.
I właśnie zdradziłaś, jak ja nie lubię tego imienia. Żartuję, lubię. Kiedyś nie lubiłam, jak byłam dzieckiem. No i kochani, tak, robię teraz tortillę, ale bez użycia mąki, czyli dajecie 2 jajka do miseczki, sól, pieprz i na przykład możecie wsypać trochę sera albo parmezanu, albo nawet nie dać żadnego sera. Ja tu mam parmezan. Wszystko to bardzo dobrze rozdrobnię i na rozgrzaną patelnię z masłem, z oliwą rozlewacie po prostu takiego omleta cienkiego dosyć, później go przekładacie, on się Wam nie rozpadnie i można później zawijać. Na patelni, jak widzicie, smażę mięsko, czyli kurczaka, jakieś tam kawałki szynki i później to wszystko będę zawijała z warzywami. I tak wygląda chwilę po rozlaniu nasz omlecik. On się będzie bardzo szybko robił i naprawdę da się w to zawinąć spokojnie i zrobić sobie właśnie wrapa, tortillę, jak kto woli. Dajesz radę ugryźć?
Mhm, muszę najpierw do dołu i wtedy do góry. Mhm. Ja.
Lila, dasz radę ugryźć swojego burgersona? Lila ma ze szpinakiem, ogórkiem, sosikiem. Możesz sobie go rozdzielić. Masz szpinak.
Ty też mogę?
Powiem Wam szczerze, że nie chce mi się dzisiaj robić treningu. No naprawdę mi się nie chce. Mam te słabsze dni i po prostu totalnie mi się nie chce, ale jednak zbieram Zbieram się po prostu trochę dzisiaj na przymus i wiem, że wystarczy 10 minut i to już też jest coś. Bardziej chodzi o tę właśnie rutynę, żeby pamiętać, że musimy po prostu wejść w rutynę ćwiczenia, bo jak będziemy tak ćwiczyli raz, potem 5 dni nie, potem znowu, to totalnie, totalnie nie będzie żadnych, żadnych efektów i będziemy się tylko wkurzać, że ćwiczymy, nic się nie dzieje z naszym ciałem, że nie mamy więcej energii i tak dalej. Więc ja wiem, że zaraz po rozgrzewce już będę czuła tę przyjemność, będzie mi miło. Znowu, wiecie, to jest taki sygnał do mózgu, więc zbieram się i chociaż trochę poćwiczę. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was o poranku. Wstałam i dzisiaj mam ochotę na ćwiczenia z rana. Co będę robiła? 20 minut. Zobaczę, czy jeszcze później mi starczy siły na jakieś brzuszki. Jak mi starczy, to fajnie, jak nie, to trudno. Do niczego się nie zmuszam, robię to z przyjemnością. Także zaczynam nowy dzień, a tam Lila sobie szykuje śniadanko. Ćwiczyłam sobie z rana, dzisiaj mi się chciało z rana, więc super. Zrobiłam właśnie obiadek, prawie jest skończony.
Cześć kochani!
Cześć Matysiu. Później Wam powiem, jak już wrócę, co tam dzisiaj gotuję. A tymczasem zbieramy się z dziewczynami, pakuję torbę, plecak i idziemy na rolki. Ta Lila spróbuje na Matysi rolkach, z których właśnie wyrosła. Ja na swoich może pożyczę Mati. Później, wiecie, jak skończę jeździć i nie wiem, weźmiemy jeszcze tą hulajnogę chyba. Także dzisiaj trochę czynnie. A w ogóle to powiem Wam, że u nas już się pogoda popsuła. Nie jest tak gorąco, nie jest po 26-28 stopni. Mamy teraz raczej 17. Generalnie będzie cieplej, tylko że będzie bardzo dużo deszczowych dni. Ale powiem Wam, że po tych upałach też się chciało troszkę, żeby się ochłodziło. A teraz jak się parę dni ochłodziło, to już znowu mogłoby wrócić słoneczko.
No.
Ale dzisiaj jest na tyle fajnie, że możemy spokojnie. O, tutaj naszą ekipą. Tu, tu, tu.
Hej, kochani.
Bierzesz wodę?
Tak.
Możemy naszą ekipą iść sobie na rolki. No i jesteśmy, moi drodzy, ale słoneczko świeci, w ogóle tego z domu nie widać, jest cieplej niż myślałam. Jesteśmy w pobliżu placu zabaw. Normalnie dzieciaki widzę dzisiaj na placu zabaw są. Na łące też, o, tu moje dziewczyny, ale tam gdzieś, wiecie, pod drzewkami różnymi, czasami gdzieś ktoś się pojawia, przed nami tak samo. Ja zakładam rolki, zobaczymy, czy Lila też. I co? I korzystamy z pięknej pogody, bo już naprawdę jest dzisiaj ciepło.
Mama.
O, super!
Hi.
Dobra, Lila próba w Matysi rolkach.
Mama, ale pomóc. Zaraz spadnę.
Pomogę. Matylda zakłada moje.
Aha.
No i próbujemy. Idziemy na razie, zobaczymy, czy pamiętasz jeszcze. Co? Lila, chodź, on odleci bączek. No co ty? Patrzcie, co się porobiło.
Tu.
W czasach upałów chyba popękało i trochę ciężej będzie nam jeździć.
Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, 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 lewa.
<laughs> Dostawiamy do... No i łapiesz.
Nie to.
Trzymaj się trochę. Zaraz będziemy w drugą stronę szły. Siostra napoi siostrzyczkę, bo się wyczerpała. Lila uczy się na Matysi rolkach. Te jej, jak pamiętacie jeszcze może niektórzy, były plastikowe kółka i one się nie nadawały za bardzo.
Czekaj, trzymaj bardzo mocno.
Ona bardziej w nich chodziła. Ale teraz ma już Matysi rolki.
Nie, mama.
Matysia miała rozmiar od 1 do 4, także widzicie, dość fajnie Lila będzie teraz miała.
O!
No i zaraz zawracamy i Lila jedzie znowu do Matysi ze mną asekuracyjnie. I czas na kawusie. Moi drodzy, my już po spacerku, ja piję właśnie kawkę i pokażę Wam, co wcześniej przyrządzałam.
Co to jest?
To jest Niuniuś, już Ci mówię co, strogonow.
Hmm?
No, bardzo dawno nie robiłam strogonowa. Mamy tu oczywiście mięso wołowe, mamy tu przesmażoną cebulkę, mamy tu kawałki ogórka kiszonego, tyle jeszcze ile go miałam. Puszkę pomidorów, mamy tutaj czosnek, ziele angielskie, listek laurowy, ostrą papryczkę, dużo pieprzu, mamy tu czosnek, mamy to oczywiście bardzo dużo wkrojonej też papryki.
I coś jeszcze? Aha, i nie miałam dużych pieczarek, to dałam po prostu takie pieczarki, które miałam starte i zamrożone. I to one też dadzą smak, mimo że wiecie, jak je jecie, to już ich tak nie będzie czuć. Gotuję też tutaj obok ziemniaki, możliwe, że dziewczyny zjedzą z ziemniaczkami tego strogonowa, a gdyby ewentualnie coś tam im bardzo nie podeszło, to po prostu zrobię im może jajeczko albo coś do ziemniaczków.
Mama,
Ale próbujemy strogonowa najpierw.
czy to ma chili peppers?
Odrobinkę, ale bo to musi być trochę pikantne. Na tym polega też to danie, że strogonow jest pikantny. Ale jest ciepłe, Lilusiu, nie próbuj jeszcze, kochanie, wiesz? Jest za ciepłe, bo mama to podłączyła, mogłabyś się poparzyć, a tego bardzo nie chcę.
Ja mogę to pomieszać?
No troszkę pomieszaj, moja ty. Cooking Matylda. <laughs> I mamy poniedziałek, poranek, zaczyna się nauka. Lila ze mną będzie troszeczkę ćwiczyła. Przegląda właśnie, co ma do nauki. Podrukowałam już jej różne kartki. I wiecie, co Wam powiem, że wyciągnęłam sobie matę i dzisiaj tak bardzo na luzie, żeby się rozciągnąć, zrobię chyba pierwszy raz w życiu jogę. Ponieważ kilka dni trenowałam dosyć intensywnie, to muszę zrobić dzień czegoś delikatniejszego albo nawet dzień przerwy, żeby się, wiecie, nie przetrenować i tak dalej. Więc myślę, że joga będzie mnie fajnie wprowadzała w dobry nastrój na nowy dzień, rozciągnę się troszeczkę, więc w sumie no dużo pozytywów. Także ja się zabieram za jogę, Matysia szuka swoją pracę domową, ja coś tam koresponduję z nauczycielami i jeszcze Lila sprawdza swoje lekcje. Masz, myszko? Żebym sobie to przejrzała?
Mam. Pokażę ci.
I okazuje się, moi drodzy, że obie dziewczyny przyłączają się dzisiaj do jogi. Chcą zrobić ze mną trening, zanim zaczną się uczyć. Trening to za duże słowo. Ale chociaż wiecie, trochę się porozciągamy. Także mam dzisiaj towarzystwo, cieszę się bardzo. Lila pisze o kim? Powiesz, o kim piszesz? O znanym angielskim
Lester Holtz. Lester Holt. Nie wiem.
A wiesz, kto to jest? Znany kompozytor angielski, który mieszkał w naszych okolicach.
No.
Urodził się, powiem tak. Pisz, pisz. Research robisz i piszesz.
No.